W imieniu sekcji piłki nożnej Apklan Resovii przekazujemy na Pani ręce piłkę meczową dla Oliwierka, który będzie świętował swoje 11. urodziny. Fantastyczna inicjatywa, która musiała spotkać się z naszym pozytywnym odbiorem. Ten list poruszył nas niesamowicie. Młody adept, niech rozwija się. Mamy nadzieję, że piłka z podpisami zawodników będzie dla niego bardzo miłym prezentem rocznicowym na te 11. urodziny. Niech jego talent rozwija się. Przekazujemy na ręce mamy oficjalną piłkę Fortuna pierwszej ligi.
Dziękuję bardzo.
Oli, w dniu Twoich 11 urodzin chciałem Ci złożyć najlepsze życzenia od nas i od całej drużyny Resovii, która Ci ufundowała ten prezencik. Chłopaki Ci ufundowali piłkę i podpisali się na niej.
Przytul Oli!
Nie ma sprawy.
Ciocie tak samo!
Ja jestem tylko posłańcem.
Zobacz, czy ci się podoba. Ja cię kręcę. Oli, ja cię kręcę. Jak wy żeście to zrobili?
Da się wszystko.
A myślę, że
Droga drużyno, dziękuję Wam bardzo za taki fajny prezent. To było moje marzenie. Dziękuję Wam bardzo.